I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profane.
Hej wszystkim, ja jestem Replay, a dzisiaj przedstawię wam anime, które niedawno obejrzałam. Yakusoku no Neverland przedstawia nam historię trójki bohaterów. Emmy, Raya oraz Normana, którzy to żyją w sierocińcu razem z innymi dziećmi. Opiekuje się nimi kobieta, która jest dla nich jak matka. A sierociniec jest otoczony wokół lasem, w którym to dzieci niekiedy się bawią, zaś sam las jest otoczony wielkimi murami, za którymi jest nieznany dotąd świat. Oczywiście dzieci mają zakaz zbliżania się do bramy oraz murów, a opuścić sierociniec mogą dopiero, gdy ukończą dwanaście lat, ponieważ wtedy znajdują rodzinę zastępczą. Ale czy na pewno? Pewnego razu bohaterowie odkrywają tajemnicę, którą skrywała przed nimi Izabel, czyli kobieta, która jest dla nich jak matka. Dzieci dowiadują się, że gdy opuszczą sierociniec, to nie trafiają do rodzin zastępczych, tylko stają się pożywieniem dla demonów żyjących za bramą. A sami są hodowani razem z innymi dziećmi jako pokarm dla nich na farmie ludzi. Dodatkowo demony lubują się w bardzo inteligentnych mózgach, więc od czwartego roku życia każdy mieszkaniec sierocińca, oprócz oczywiście Izabel, przechodzi testy, które mają wyłonić tych najlepszych. Zaś ci, którzy są na dole tabeli, mają większe prawdopodobieństwo na to, że szybciej skończą jako pokarm dla demonów za bramy. Emma, Ray oraz Norman postanawiają uciec z sierocińca, aby uratować siebie oraz inne dzieci. Jednak zawsze o krok przed nimi jest ich przybrana matka. Dlatego też trójka bardzo inteligentnych i przebiegłych dzieciaków próbuje ją za każdym razem przechytrzyć. A czy to im się ostatecznie udaje, to dowiecie się tylko oglądając to anime lub czytając mangę. Anime powstało na podstawie mangi o tym samym tytule. Kolejne nowe rozdziały są ciągle wydawane, a ponadto wydarzenia w niej przedstawione na długo wyprzedzają te z anime. Zresztą manga zawiera bardziej szczegółowe opisy planów ucieczki, które nie zostały aż tak dosadnie pokazane w anime. Manga poza tym obecnie ma szesnaście tomów, jednak w Polsce dotychczas ukazało się tylko trzynaście. Ale oczywiście ciągle jest w tłumaczeniu, więc niedługo pojawią się kolejne przetłumaczone rozdziały w naszym rodzimym języku. Anime ma świetną kreskę, która bardzo mi się podoba. Pierwszy sezon składa się z dwunastu odcinków, lecz już w październiku tego roku ma ukazać się drugi sezon. Jeżeli oglądaliście to anime lub czytaliście mangę, to oczywiście napiszcie komentarz, co o tym sądzicie. A jeżeli jeszcze nie widzieliście tego anime, choć prawdopodobnie go nie widzieliście, ponieważ jest dość nowe, bo z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to zapraszam do zapoznania się z tym uniwersum, ponieważ zakończenie pierwszego sezonu robi niezłe wrażenie. Poza tym każdy odcinek trzyma nas w napięciu i niepewności, czy główni bohaterowie poradzą sobie z ucieczką.
Mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się spodobał. Zostaw oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli chcesz omówienie jakiegoś kolejnego fajnego anime. Do kolejnego filmu, trzymajcie się, no i cześć!